Ta medytacja ze świecą może towarzyszyć Ci jako kojąca praktyka uważności. Świadome wpatrywanie się w płomień świecy to prosta, a jednocześnie głęboka praktyka, która pomaga zatrzymać się w biegu i na chwilę odpocząć od nadmiaru bodźców. Stworzyliśmy ją, by delikatnie porządkowała uwagę i wyciszała nadmierne pobudzenie układu nerwowego. Znajdź dla siebie spokojne miejsce na te kilkanaście minut. Ustaw świecę w bezpiecznej odległości od siebie na stabilnej, niepalnej powierzchni, w taki sposób, by płomień znajdował się mniej więcej na wysokości Twoich oczu. Kiedy już jesteś w tej bezpiecznej przestrzeni, zapal świecę. A teraz już zapraszam Cię do wspólnej praktyki. Znajdź dla siebie wygodną pozycję. Możesz siedzieć na poduszce, fotelu lub krześle. Znajdź taką pozycję, która będzie dla Ciebie bezpieczna i komfortowa. Spróbuj teraz wydłużyć swój kręgosłup. Jeśli chcesz, możesz wyobrazić sobie, że ciało ma przestrzeń, by odetchnąć trochę swobodniej. Kiedy już jesteś w pozycji, która pozwala ci na chwilę odpocząć, możesz przyjąć, że jesteś właśnie tutaj i właśnie teraz.
Pamiętaj, że masz pełną kontrolę. W każdej chwili możesz wrócić do świadomego oddechu, zmienić pozycję czy zakończyć praktykę. Spróbuj skupić się na swoim oddechu. Tylko wdech i wydech. Oddychaj swobodnie, w swoim tempie. Pozwól, by oddech sam się uspokajał, kiedy ty jesteś tu i teraz. Kiedy poczujesz już gotowość, możesz łagodnie skierować wzrok na płomień świecy. Możesz odpuścić sobie intensywne wpatrywanie się. Pozwól, by ten obraz po prostu do ciebie przychodził. Uważność to relacja z tym, co jest dokładnie takie, jakie jest teraz. Bez przymusu i wysiłku. Możesz spróbować skupić uwagę na kolorze płomienia. Może zauważasz zmiany w jego jasności czy intensywności. Jeśli twój wzrok odpłynie na jakiś czas, to naturalne. Możesz co jakiś czas przyglądać się świecy i co jakiś czas dać oczom odpocząć.
Jeśli w twojej głowie pojawiają się jakieś myśli, to w porządku. Po prostu zauważ je, jakby były chmurami przepływającymi na niebie. Jeśli zauważysz jakiekolwiek napięcie lub niepokój, możesz na chwilę przenieść uwagę na oddech albo ciało. Możesz też raz na jakiś czas wracać wzrokiem do tego ciepłego płomienia. Być może zauważasz jego subtelny ruch, gdy zmienia się w ruch powietrza. Możesz dostrzec, że płomień zmienia swój kształt, podążając za tym bez walki. Jak się teraz czujesz? Każda odpowiedź jest w porządku. To czas na to, by po prostu być i doświadczać uważności. Teraz, patrząc na płomień, możesz sprawdzić, czy w ciele jest jakieś miejsce, które czuje się choć odrobinę bardziej stabilne, neutralnie lub spokojnie. Jeśli zechcesz, możesz powiedzieć w myślach lub szeptem i poczuć w sercu. Teraz mogę po prostu być.
Na tę jedną chwilę mogę odpuścić plany i zadania. Możesz pozwolić, by twoje serce poczuło, to jest chwila na oddech. Uczę się być przy sobie i dla siebie. A teraz powoli i delikatnie odsuń wzrok od świecy i jeśli będzie to dla ciebie komfortowe, możesz na kilka chwil zamknąć oczy. Sprawdź, jak się teraz czujesz. Co mówi twoje ciało po tej krótkiej praktyce? Czy napięcie w ciele ustąpiło choć delikatnie?
Czy twój oddech nieco się uspokoił? Może wydłużył? Zauważ to bez oceny. Wszystko, co teraz do ciebie płynie, jest w porządku, jest uważnością. Możesz też podziękować sobie w myślach za to, że poświęciłaś, poświęciłeś sobie kilka minut na to spotkanie z sobą. Zanim zakończysz, zrób dwa spokojne, trochę głębsze wdechy. Tylko wdech i wydech. Możesz znów poczuć kontakt swojego ciała z podłożem. Możesz poczuć, jak każdy kolejny oddech staje się coraz bardziej świadomy. Powoli, znowu świadomie odczuwasz swoje stopy, łydki i uda.
Twoja uwaga wraca do kręgosłupa, pleców, brzucha i klatki piersiowej. Możesz poczuć ją w dłoniach, całych rękach, karku, szyi i głowie. Możesz delikatnie poruszać palcami dłoni i stóp, a jeśli czujesz już gotowość, możesz uśmiechnąć się do siebie, otworzyć oczy i rozejrzeć po pomieszczeniu. Na koniec bezpiecznie zgaś świecę. Możesz użyć gasidła lub delikatnie przydusić płomień, by uniknąć rozprysku gorącego wosku. Dziękuję za Twoje zaufanie. Dbaj o siebie z miłością. Możesz wracać do tej praktyki tak często, jak chcesz. Nawet kilka minut regularnej uważności buduje z czasem większą stabilność, spokój i klarowność umysłu. Jeśli ta praktyka była dla Ciebie pomocna, możesz podzielić się tym doświadczeniem w komentarzu. Twoje słowa mogą stać się wsparciem lub inspiracją dla kogoś innego. Możesz też udostępnić to nagranie komuś, kto może potrzebować chwili spokoju i troski. A jeśli zechcesz z nami częściej praktykować, zasubskrybuj nasz kanał. Do usłyszenia w następnym odcinku.